Kiedyś spałem tutaj, fajna miejscówka, ale teraz jest styczeń i powiem szczerze, będę dobrze widoczny. Tak więc myślę, że chyba poszukam lepszego miejsca. Zobaczymy, co jest dalej. Miał być tylko deszcz, a zaraz odfrunę z namiotem. Nie wierzę. Siemanko, kolejny dzień. Dzisiaj mały nocleg niedaleko rzeki. No i nie powiem, trochę, trochę było zimno. Nie miało być tak zimno. No ale, ale lekki minus był w nocy, to na pewno. Pakujemy się i ruszamy dalej. Dalszą drogę. Gdzieś tam. Albo tam? Nie pamiętam. Chyba tam. W ogóle tam w oddali kamera tego nie pokazuje, ale w oddali Śnieżka. Szreniec chyba? Coś takiego. Jest fajnie? No to dobrze. Idziemy dalej kopać, nie? Idziemy kopać dalej. Cieszysz się? Tak, cieszysz się? Pokopiesz dzisiaj trochę? A, dobra. Słoneczko fajnie wychodzi. Jest fajna motywacja do następnego dnia. Wieczorem padało, ale to tak mocno, że to jest niemożliwe. No ale jak jest takie słońce, to aż chce się żyć. Coś pięknego. A patrz, co tu mam jeszcze dla ciebie, kolego. <laughs> Patrz, co tu mam jeszcze. Zakładamy. Czekaj, <laughs> czekaj. No, łapeczka, Prze- przekładaj łapę. No, super. Super. Chodź. No tak. No tak, no tak.
Tak się cieszysz?
Biwakowanie zimą to coś, co każdy powinien chociaż raz w życiu spróbować. Chociaż już rok temu obiecałem sobie, że więcej nie będę spał przy minus piętnastu pod namiotem, tak w tym roku kusiło i nie mogłem sobie odmówić. Na szczęście podczas tego trzydniowego wyjazdu to była najzimniejsza noc, coś około minus pięć, więc nie było tak źle. Nigdy nie wstaję zbyt wcześnie, bo chcę, aby słońce trochę wysuszyło tarpa i namiot. Po przyjeździe do domu i tak trzeba to wszystko porozkładać i dobrze wysuszyć. Namiot złożony w trzydzieści sekund i to mi się podoba. No, już w rzece. Trochę mi się busola skręciła, ale w końcu trafiłem do rzeki. Nie ma źle.
Wypatrzyłem z drogi dość ciekawe miejsce. Tutaj w brzegu nie ma roślinności, brzeg jest odkryty i rzeka robi swoje. Każdego dnia zabiera po centymetrze, wszystko ląduje pod brzegiem i tutaj już możemy kopać. Pamiętajcie jedną główną zasadę poszukiwacza złota. Nigdy, ale to nigdy nie rozkopujemy brzegów. Zbierać na miskę i sprawdzić można, ale żadnego rycia w głąb. Tak w ogóle to otworzyłem swój sklep ze złotem, minerałami oraz różnymi znajdkami z terenu. Jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam na w w w kropka piras kropka p l.
Na sicie pokazały się ładne kwarce, bardzo dużo granacików, tak zwane piropy oraz jeden oliwinek. Jest również magnetyt. Złota może nie było jakoś spektakularnie wiele, ale mając całą czarną miskę ciężkiego materiału i kiedy pokazuje się ten jeden piękny kolorek pojedynczej złocinki, to również jest bardzo przyjemne uczucie. A teraz rozwiązanie konkursu z zegarkiem Zaria. Nie było mnie trochę w kraju, stąd te moje opóźnienie z filmem, jak również długo oczekiwane rozwiązanie konkursu. Zasiedziałem się z Arkiem w Rumunii, wyjazd nie był planowany i nieco się przedłużył, ale to wszystko dowiecie się niebawem. Najlepiej śledzić shorty, bo tam będę spoilerował tym, co wykopałem. Wracając do tematu konkursu, zegarek Zaria wygrywa ten komentarz. Chciałem, aby to znalezisko wpadło w dobre ręce. Fajnie, że odezwała się osoba, która to kolekcjonuje i cieszę się, że mogłem dorzucić się do kolekcji. Gratulacje! A konkursów będzie coraz więcej. Chcę również rozdawać samorodki, które znajduję w rzekach, tak więc bądźcie na bieżąco z kanałem. Ja się będę rozwijał z filmami, a przy okazji widzowie będą korzystali z fantów. Myślę, że to dobry układ. Tymczasem dzięki za wytrwanie do końca i do zobaczenia w następnym filmie.